Witam wszystkich serdecznie na najnowszym filmie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać część mojej kolekcji. No i co, przechodzimy do materiału. To jest ten samochód tutaj, to jest Golf trzy Cabrio. Dosyć ważny z tego względu, że jest to wydanie z lat dziewięćdziesiątych. Jest to marka Szabak. Jest na resorach, otwierają mu się drzwi, bagażnik się otwiera i maska. Teraz tego nie pokażę. No, jak wiadomo, technicznie nie jestem, nie jest to możliwe w tym momencie. Tutaj jest Polonez M R osiemdziesiąt siedem z przyczepką Niewiadów N sto dwadzieścia sześć. Polonez Mahak. Jest Opel, Opel, Opel Kadett. Niestety nie jestem w stanie wam powiedzieć, z jakiej on jest firmy, ale nie pamiętam po prostu. Yy, wyróżnia się na pewno fajnymi fotelami. Ja do niego, ja go kupiłem trochę uszkodzonego, ale dorobiłem lusterko, no i teraz uważam, jest bajer. Bardzo mi się podoba ten napis Opel Rally. No i fakt, że we wnętrzu też jest taki dopieszczony. Tutaj są trzy Opel Kadety. Jest Kadett D, Kadett C, Kadett A. Jelczyk, bardzo fajny samochód. Jeszcze zakupiony jeszcze za czasów, yy, gdy deagostini normalnie sprzedawała samochody z serii kultowych aut P R L-u. O, autobus Ford z kolekcji Hachette. O, i tutaj jest bardzo fajny samochód. To jest Pol-, Polonez, Polonez osiemdziesiąt dziewięć, M R osiemdziesiąt dziewięć. Pokażę wam, jak on wygląda w ogóle z tyłu, bo nie wygląda tak samo jak każdy fabryczny Polonez, a mianowicie wygląda tak. No myślę, że jest to bardzo fajne urozmaicenie. Ja tego nie robiłem, ja już go takiego kup-, kupiłem. Ja zazwyczaj takie rzeczy właśnie robię sam, lecz w tym przypadku, y, takiego już dostałem. No, bardzo mi się podoba taka przeróbka. Także zdecydowanie na plus.
Tutaj mamy Barkasa. Barkas y, oryginalnie był w tym samym kolorze co ten. Przemalowałem go ja sam, pomalowałem wnętrze. Jest taki wojskowy teraz. Są trzy, trzy barkasy takie zielone. Nie wiem, czy ktoś takie na taki kolor przemalowywał. Ja przemalowywałem trzy sztuki. Dwie sprzedałem i jednego sobie zostawiłem. Także jest to bardzo wyjątkowy samochód. Można powiedzieć wydanie krótkoseryjne. Tutaj mamy nyskę z żywicznymi kółkami. Kupiłem to w okazyjnej cenie, po prostu podczas wyprzedaży kolekcji. No i fabryczną nyskę, którą miałem, to się jej pozbyłem, a w zamian zostawiłem sobie tą. Te kółka oczywiście mnie kupiły, że tak powiem. No i tu mamy bardzo ciekawą rzecz, z tego względu, że cała ta półka jest tematyczna. Jak widzicie, temat to jest Fiat sto dwadzieścia pięć P. Co prawda jeszcze mam inne Fiaty sto dwadzieścia pięć P, ale po prostu tutaj się nie zmieściły. No i jedziemy od początku. Biały cywilny, milicyjny, rajdowy, pick-up, taksi, cztery na cztery, włoski, kombi, karetka oraz jamnik. I tak gablotka się prezentuje właśnie. Należałoby teraz przejść do kolejnego modułu, w którym przeważają samochody marki Skoda, ale nie tylko. Octavia jeden w wersji W R C. Jedna z sześciu lub siedmiu, dokładnie już nie pamiętam, modeli samochodu marki Skoda Fabia. Pierwszej generacji oczywiście. Tutaj jest z firmy Caden i tutaj tak samo. Tutaj jest Opel, Lamborghini, Miura, Volkswagen Caddy, Audi A trzy, Opel, o, Corsa i wracamy do Skody. Skoda Roomster, Skoda Yeti, Fabia, Monte Carlo jeden i Monte Carlo dwa. Kolejna Skoda Fabia, Kolejna Skoda Roomster, Skoda Octavia dwójka i Skoda Octavia trójka, Skoda Octavia jedynka i Skoda Felicia Pickup. Tu już widzę, światła brakuje trochę, ale niestety nie poradzę. Jeszcze tutaj mam bardzo fajną Skodę Laurin Klement. Mam nadzieję, że to widać. Muszę unieść ręce wysoko do góry, żeby w ogóle to pokazać. Um, jeszcze pokażę wam tą gablotkę. Jest tutaj ciężarówka marki Pegaso, ciągnik siodłowy razem z naczepą. Moim zdaniem bardzo udany model, kupiony w bardzo dobrej cenie. Nie wiem, czy obecnie idzie takiego dostać, ale to naprawdę samochód mi się bardzo podoba, jest bardzo fajnie zrobiony. Cofnę nim trochę. Pokażę, jak wygląda od przodu. Pegaso ogólnie przekształciło się w Iveco. Pegaso jest hiszpańskie i nie do końca wiem, czy tak to było, ale najprawdopodobniej Iveco po prostu zakłady Pegaso kupiło. Teraz w zakładach Pegaso produkowane są y, samochody marki Iveco. Tak to się... A Iveco jest oczywiście własnością Fiata. Mamy Peugeota, tramwaj cztery N z Poznania, I F E, Checkera, o, ukraińska policja, D P S, czyli drogówka, Łada Żiguli dwa jeden zero siedem, Warszawa M O. Tutaj mamy z kalkomaniami razem ogór, ogórka. Koła by się przydały, jak widać, jakieś lepsze. Serena Sport, Opel Blitz. Fajne autko, też w okazyjnej cenie kupiłem kiedyś. Z prenumeraty yy, Żubr i Ził. Sklejany model Corvetty od Revella w skali jeden trzydzieści dwa. Volkswagen Karmann, Santana, od Chevrolet, Mercedes, Golf jeden i inne stare amerykańskie wozy.
Na razie na tym skończymy, ale jeszcze mam naprawdę całkiem sporo do pokazania. No i w wolnym czasie przydałoby się z kurzu podkurzać. <laughs> Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że taki materiał Was zainteresował. Oczywiście będzie więcej samochodów. Muszę zrobić więcej porządków, zrobię więcej porządków, to na pewno będzie więcej samochodów do pokazania. Trzymajcie się, zapraszam Was na fanpage'a Kinimoda i yy, kolekcję samochodów w miniaturze. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!